Witam Państwa powtórnie. Dzisiaj zapraszam do pewnego muzeum gdzieś na pogranicze podobno sąsiadujących ze sobą województw.
I co? I co, Bożena? Co myślisz? No wiesz, ja jestem pod kolosalnym <laughs> wrażeniem, wiesz, szczególnie tej, wiesz, tej wieloznaczności. Ja już sobie, wiesz, tutaj na własny użytek już wiele znaczeń sobie tu znalazłam, wiesz. No nie, ja też to widzę, że to jest takie bogactwo znaczeniowe i w ogóle, wiesz. Tylko wiesz, to tak się, no martwię się, tak się zastanawiam nad tą podstawą, wiesz, że taka, zobacz, ta podstawa taka jakaś malutka jest. Ty no, faktycznie, ta podstawa, jak to się mogło stać? Nie wiesz, jak to jest, no przecież ci artyści to wiesz, na pewno nasza placówka, wiesz, dokładnie się pytała, no, że będzie 40 na 40 na przykład, no a oni to potem, wiesz, jak ich to... No poniosło go i zrobił, wiesz, no i zrobił 60 na 60, no. Ty masz naprawdę, po prostu masz taką miarkę w oczach. Faktycznie, no 60 na 60, no.
Cóż, minęło parę lat. Nowy dyrektor placówki wypowiedział sławetne słowa. Nie, no nie, nie, no tak dalej być tutaj z tym nie może. I to było powtarzane bardzo często. Mówiono, doskonale pan to ujął. No, <laughs> zamieniono kostkę na większą, 120 na 120. No praktycznie, no ile czasu minęło? No mniej więcej, no tak jak teraz. Mniej więcej tak jak teraz, kiedy artysta, twórca dzieła dowiedział się o całej sprawie, zadzwonił i postanowił przegadać tę sytuację. Użył bardzo mocnych słów. Tutaj cytuję. To ja odebrałbym dzieło w poniedziałek. Po paru dniach udało mu się przenieść pracę do innej placówki muzealnej. Tam też wynegocjował taką mniejszą kostkę 50 na 50, ale no, zobowiązał się do tego, że jeśli dzieło spadnie z kostki, osobiście będzie przyjeżdżał i poprawiał dzieło. To była rozmowa telefoniczna, z tego co wiem. Oczywiście nie za dużo mogę tutaj zdradzać.
No przyjeżdżał dość często, a nie miał blisko. Pewnego dnia nawet jeszcze nie dojechał do domu, a już go wydzwoniono i tutaj jest taki cytat, którego się obawiam. To jest zły cytat, ja zawsze tak robię, zły cytat, zły cytat. No ale kwestia wiarygodności, więc muszę. Powiedziano mu, przyjeżdżaj, cholero. Nie przyjechał. Udało mu się ustalić zamianę kostki 50 na 50 na 4. Kostki 40 na 40. Wszyscy pukali mu się w głowę. <laughs> Mówi, człowieku, człowieku, no gdzieś to ci się opłaca, wiesz, to policz, no. Czy to tamta była lepsza nawet ta? On mówi, nie, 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 ja już wolę takie rozwiązanie niż wielką, ordynarną kochę 120 na 120. Także mniej więcej taka to była historia. I no jeszcze PS. Chciałbym przeprosić za golf, ale wiele było głosów, które wyraźnie się dopominały tego typu odzieży, więc przepraszam, ale jednak bez golfu. Jednak zmiana. Zmiana, bo znowu się pojawiły głosy, a ja jestem otwarty na tego typu sugestie.